Pani Natalia Haczyk, Biegi Opolskie. Chwila przerwy, oddechu, żebyście Państwo odpoczęli od oklasków, co nie znaczy, że nie biegną następni. Spore grono i teraz musicie wyłapywać tych swoich gdzieś przyjaciół, znajomych. Nawet jak jesteście w Katowicach albo gdzieś, trzeba dojechać. No. Nie, nie, pewnie dzień wolny. 197, także strasznie szczęśliwy. Coś na ten 58, Marta Żabicka, Łowcy Przygód z Gołdapi.
Tak, nie ma przejścia i już. Ale wiesz, tu tak ludzie wchodzą.
130 już na pewno na mecie, a więc jesteśmy w połowie trzeciej setki. Jeszcze tylko 1000 i już jesteśmy po wszystkim. Piękny finisz, 817, wyciągnięty krok. To Tomasz Marczyk. Już naprawdę niedaleko, już widzicie czas, 3:37, 35 w tej chwili. Naprawdę finisz. I kolejni, 1136 kończy w tej chwili, wpada na ostatnią prostą. Pan Piotr Kaczmarek ze Stargardu Szczecińskiego. Tomasz Oleś w tej grupie. Tutaj już długi krok, czasami morderczy, ostatnie metry. Widać wyraźnie, łapią skurcze. 1231 wytrzymać już niedaleko. Pomóżcie mu. Wciąż jesteście, a przypomnę, o 16, czyli już za niedługo. Na głównym placu rozdanie nagród najlepszym startującym w tym roku we wszystkich kategoriach wiekowych. Jest co rozdawać, nagród mamy dużo. 105, dobrze, już mówię. Numer 105, Paweł Cieślik z Katowic. I dobiegają spokojnie, już końcóweczka, naprawdę. Już nawet nie trzeba patrzeć na zegarek. Patrzcie na metę, tam jest duży zegar, podpowie wam jest poniżej 3:41 na pewno. Może się uda w 3:40 zmieścić. Potem jak się rozmawia z biegaczami, ilu ich mówi, że pokonali rekordy życiowe, to jest dopiero dowód na to, że się świetnie przygotowali. 132, Sebastian Hulin.
Też to ostatnie zerknięcia na zegarek. Bardziej nie po to, żeby sprawdzić czas, tylko czy ten zegarek jest na ręce, bo oni tego już nie czują. Numer 588, jeśli dobrze zerknąłem, czyli pani Dorota Mazia. 76 także kończy Robert Bortengen, Niderland. Brawa dla Holendrów! Do zakończenia limitu czasu godzina 20. 200 numer także prawie na mecie, a to nikt inny jak Jarosław Sztucki z Wrocławia. Strasznie. 3:42 miało być zrobione, a czyli życiówka. Słuchajcie, Tomasz Krause przed chwilą, numer 325, nie uwierzycie, przed chwilą policjant poszedł w rzekę, tutaj z tyłu za nami, w tej zimnej rzece się wykąpał po tym biegu, naprawdę. Coś niesamowitego. Ja bym chciał poznać opinię lekarza po tym, jak on wróci do siebie i się przebada, czy to wszystko jest tak, jak należy. <laughs> Czyli jeśli państwo nie chcieli czekać na gorący prysznic, rzeczka czeka, no. Sprawdzona, <laughs> można to zrobić. I końcóweczka, 50 metrów panowie, wspierają się. Często zawodnicy nie znają się, drodzy państwo, w tej końcówce, jeśli biegną w równym tempie, bardzo sobie tą obecnością pomagają. O właśnie w ten sposób. Biegnijmy razem, lepszy czeka na gorszego, na słabszego teoretycznie, po to, żeby mu pomóc, po to, żeby razem dobiegli do mety. Numer 110. Wojciech Elminowski z Elbląga. Numer 64 do nas się zbliża Grzegorz Gierasimiuk z Warszawy. Grześka widzieliśmy kilka razy. To ten pan z taką ciekawą brodą, bym tak powiedział. Specjalnie wyhodowaną na bieg w Dębnie. 65 numer Michał Sikora z teamu Sikory, czyli kilka osób biegło na pewno. Ciężkie, ciężkie te ostatnie metry, ale uwierzcie mi, to już koniec. Nie ma następnej rundy. Już blisko.
Oj, ksiądz Morynia już jest z nami, już skończył. Nie wiemy, które miejsce, gdzieś nam tam uciekł. Jaki czas? Nie skończyłeś? Ale pierwszy nie udało się. Czyli za rok musi przyjechać znowu do Dębna. To miał być pierwszy maraton pokonany. Gdzieś kryzys. Zaraz się dowiemy wszystko od księdza proboszcza tutaj. Piąta setka już się rozpoczęła. Proszę księdza tutaj do nas. Co się stało? Bo tak świetnie ksiądz wyglądał na drugiej rundzie i...
No niestety skurcze mnie dopadły na 33 kilometrze i po prostu stanąłem w miejscu zabetonowany i po prostu nie mogłem się ruszyć. Fizycznie nie mogłem się ruszyć. Takie mocne skurcze, że nie było szans po prostu.
Czyli Dębno nie jest wcale takie łatwe. Czyli za rok się widzimy znowu i próbujemy jeszcze raz, czy wcześniej będzie ksiądz próbował?
No ja myślę, że gdzieś wcześniej już spróbuję, a na pewno przyjadę za rok do Dębna, natomiast
Na pierwszym, na drugim, na trzecim okrążeniu. Teraz też jest uśmiechnięty i o to chodzi. Widzimy się w przyszłym roku. Super, dziękujemy bardzo. Edwardzie, oddaję Ci mikrofon.
Dziękuję bardzo, a tak na marginesie tego, co w tej rozmowy, której się przysłuchiwałem w tej chwili twojej z księdzem, chciałem powiedzieć, że to taka uwaga fachowa, że tak powiem, jako fachowiec, ponieważ jestem trenerem od dziesiątek lat i przerabiałem maraton również na własnych nogach. Samo bieganie nie wystarczy, pamiętajcie o tym. Jeżeli nie będzie dodatkowych ćwiczeń siłowych, w pewnym momencie mięśnie stają się bardzo słabe, dużo szybciej się zakwaszają. Mięśnia siłę. W związku z tym coś takiego jak siła biegowa jest potrzebna. Ta siła biegowa to są podbiegi, to wszyscy wiedzą, że to jest podbieg pod górkę, natomiast to inne elementy ćwiczeń, to jest skip, to taki bieg z wysokim unoszeniem kolan, czy wieloskoki, to już wszyscy wiedzą i przerabiają. Łatwiej będzie wtedy księdzu dobiec. Nie tylko same kilometry decydują o wynikach.
ja akurat znam te sprawy, tylko że po prostu jest mały problem. Nie mam na to wszystko czasu. <laughs> Tyle, ile mogę, tyle ćwiczę.
No niestety, ale wierzymy głęboko, że w przyszłym roku się uda. Ważne, żeby nie zacząć znowuż za mocno. Mierzyć siły na zamiar. A tu kolejni zawodnicy z uśmiechem na twarzy, niektórzy z grymasem na twarzy, szczęśliwi, że przed nimi już tylko ten napis meta, a nie jeszcze 25 kilometr, 30 kilometr, 35 i tak dalej. A tu jest tylko napis meta i uśmiech na twarzy. Pani Ala Grzymkowska proszona jest tutaj na estradę do nas. Pani Ala Grzymkowska. Czeka zziębnięty, zmarznięty zawodnik.
Brawo, brawo dla wszystkich, którzy finiszują. Wszystkim należą się brawa, proszę Państwa. Proszę zobaczyć. Dochodzi 4 godziny rywalizacji, 3 godziny i 48 minut minęło, ale jeszcze godzinę i 10-12 minut niecałe mają ci, którzy są na trasie, aby zmieścić się w limicie, chociaż jak wiem z doświadczenia z poprzednich lat, organizatorzy są bardzo tolerancyjni i nawet ci, którzy parę minut się spóźnią, również dopuszczeni są do mety. Witam serdecznie kolejnych zawodników z numerem 816 na mecie za chwilę zamelduje się Anita Stelmaszyk. Winogradzki Team. Winogrady to chyba poznanianka. I 266 numer zawodnika, który zbliża się do mety, a tym zawodnikiem, proszę Państwa, jest Paweł Maniecki z Goleniowa. Jaki wspaniały finisz zawodnika z numerem 471. Brawo, brawo. Arkadiusz Kulon.